W rejonie Komina, na terenie MLP w miejscowości Moszna Parcela, miało miejsce niecodzienne wydarzenie. Grupa ornitologów ze Stowarzyszenia na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół zaobrączkowała trzytygodniowe pisklaki sokoła wędrownego. Wykluły się w gnieździe, które stowarzyszenie założyło w tym roku na kominie.
Kto mieszka na tym kominie dokładnie? Jakie ptaki?
Tutaj dorosłe sokoły. Samica pochodzi z Konstancina, też spod Warszawy. Natomiast samiec jest bez obrączek. I na razie nie wiemy, skąd on pochodzi. Być może z genetyki, z młodych coś się uda ustalić, zobaczymy. Sokoły złożyły 4 jaja, to taki standardowe zniesienie. Najczęściej są 4, rzadziej 3, 2. Czasami się zdarza u niektórych ptaków 5, a to naprawdę rzadko. To standardowo 4 były, 3 sokoły się młode wykluły. Przy obrączkowaniu okazało się, że mamy tutaj 3 samczyki.
Co dzieje się podczas takiego obrączkowania? Bo to nie są same obrączki tylko.
Znaczy podstawa to są obrączki ornitologiczne i obserwacyjne, żeby można je było z daleka identyfikować. Natomiast pobieramy też krew do testów DNA, żeby wiedzieć, sprawdzać pokrewieństwo ptaków. No te, co mają obrączki, to wiemy, ale zdarzają się ptaki bez obrączek. No, nie wszystkie gniazda od razu znajdujemy. Zdarza się, że 2, 3, 4 gniazda dziennie robimy, zaobrączkujemy. Czasami między jednym a drugim gniazdem jest kilkanaście kilometrów, czasami 200, 300, 400 kilometrów, także mamy dosyć dużo pracy. Mamy w różnych regionach w całej Polsce prawie sokoły. Nie wszystkie w tym samym terminie się klują. Czasami trzeba dopasować taki najlepszy wiek do obrączkowania, to jest około 3 tygodni, ale mniej więcej od 2 do 4. No ale w danym miejscu nie wszystkie w tym samym czasie się klują, dlatego w dane miejsce, w daną miejscowość, tak jak Szczecin czy Warszawa, musimy tak co tydzień, co 2 tygodnie wrócić, żeby kolejne gniazda zaobrączkować. Także w sezonie robimy jakieś 20-30 tysięcy kilometrów.
Stowarzyszenie na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół opiekuje się sokołami w całej Polsce. W zeszłym roku znanych było ponad 55 par sokoła gniazdujących na terenie naszego kraju. Sokoły żyją średnio kilkanaście lat, w niewoli dożywając nawet 20. To najszybsze zwierzęta na kuli ziemskiej. Największa zmierzona prędkość w locie pionowym to ponad 380 km na godzinę. Na początku drugiej połowy XX wieku dzika populacja tych ptaków w Polsce niemal całkowicie wyginęła. Przyczyną było zanieczyszczenie ich pokarmu pestycydami powodującymi osłabienie lub zanik skorupki składanych jaj.
Ochroną sokoła wędrownego zajmujemy się od ponad 30 lat. Zajmowało się kiedyś tym kilka ośrodków zorganizowanych w różnych strukturach, ale żeby Scentralizować pracę, zacząć zdobywać fundusze jakoś, mieć taką możliwość przede wszystkim. To 20 lat temu stworzyliśmy Stowarzyszenie na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół, żeby miało jakąś swoją osobowość prawną i mogło zdobywać jakieś większe fundusze na większy projekt. Bo przez 30 lat sokoła w ogóle w Polsce nie było i potrzebne były spore pieniądze, przede wszystkim na reintrodukcję, to było najdroższe. No ale to się udało. Zaczęliśmy od jednej pary, która pierwsza próba lęgu była w 1998 roku na Pałacu Kultury i Nauki. Tam dzisiaj rano obrączkowaliśmy też sokoły. No i potem kolejne pary co roku przybywały. W tej chwili mamy już koło 100 par w Polsce. Także zaczynając od zera to jest bardzo duży przyrost, ale nadal jest to jeden z najrzadszych gatunków ptaków w Polsce. Dlatego wymaga dalszej intensywnej ochrony.
Działania stowarzyszenia można wesprzeć finansowo, wpłacając darowizny lub przeznaczając 1,5% podatku. Więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie internetowej peregrinus.pl. Warto zajrzeć do zakładki webcam, gdzie możemy podglądać na żywo sokole gniazda.